Raz, raz, raz. Witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na ceremonii otwarcia 11. turnieju Sokolik Cup w Starym Sączu. Jednego z najlepszych na świecie, najlepszego w Europie, a w Polsce w konkurencji żadnej ten turniej nie ma. I za chwileczkę pierwsze drużyny wejdą na płytę rynku. Korowód, z tego co widzę, będzie otwierać gwiazda w kategorii U10, Biała Gwiazda, czyli Wisła Kraków. Za Wisłą Kraków będzie wchodził zespół Stoke City, a później IF Hammarby ze Sztokholmu. Proszę Państwa, bardzo proszę przesunąć się.
Drodzy Państwo, wszystkich rodziców i kibiców prosimy o cofnięcie się za krążki jeszcze 10 kroków, bo przy krążkach będą ustawiać się zespoły, które w tej chwili wchodzą na płytę rynku w Starym Sączu.
I już mamy pierwszą drużynę. Limanowia z Limanowej. Za nimi idzie Wisła Kraków.
Cały korowód otwiera pan Tomasz Popiela, prezes Fundacji Ja Też Mam Marzenia.
O umknął mi Talent Warszawa. Chłopcy bardzo cisi i skromni. Kibiców w ogóle nie słychać.
No i w końcu zrobiło się piłkarsko, głośniej!
Jest NK Lokomotiva Zagrzeb. I jest też Sporting Lizbona. Również zielone stroje. Dunajec Nowy Sącz. Tak, Dunajska Streda ze Słowacji. Witamy Was serdecznie w Starym Sączu. Śląsk Wrocław. I Stal Rzeszów. Jest Zagłębie Lubin.
W międzyczasie, kto ma dobry wzrok, może na scenie zobaczyć piękną patelnię, którą wszyscy zawodnicy będą walczyć przez najbliższe 2 dni.
Jest Zagłębie Lubin. FC Barca Akademii. Beniaminek Krosno. Chłopcy troszkę wolniej, żebyśmy się zdążyli ustawić fajnie. Mówiłem Beniaminek Krosno. Kibice z Krosna są?
Coś bardzo mało tych kibiców z Krosna. Nie słychać was w ogóle.
Danii po raz pierwszy w Starym Sączu FC Midtjylland. Football Family Zakopane. Witam cię, Żenia. Spartak Subotica. Drużyna Serbii również po raz pierwszy w Starym Sączu. W ogóle gościmy po raz pierwszy Serbów na turnieju Sokolika. Co my tu mamy dalej? Kłajpedo z FM z Litwy. Jak zwykle mocna i jak zwykle głośna. Delta Warszawa, nie słyszę was! Fundacja Akademia Sandecja jest! I teraz uwaga! AS! AS! RFS Ryga z Łotwy! Witamy was serdecznie! Akademia Mistrzów Cracovia! Zawsze mocna, zawsze świetną piłkę pokazująca w Starym Sączu Sparta Praga i też Wacek razem z nimi!
Drodzy rodzice, jeszcze raz proszę bardzo wszystkich tutaj po mojej prawej stronie, scenę, proszę o przejście za zawodników.
Żółwi!
Tutaj robimy wolne miejsce.
Żółwi Olsztyn, witamy was! APL Husaria i jeden ze zwycięzców w 2014 roku FK Słowian Bratysława. Jedyna, proszę Państwa, drużyna z Ukrainy. Wiadomo dlaczego. Bukowina Czerniowce, witamy Was serdecznie. I już wcześniej zapowiadany IF Hammarby ze Sztokholmu, Stoke City i gospodarze turnieju, drużyna ze Starego Sącza. Sokoliki the best! Sokoliki the best! Sokoliki ze Starego Sącza. Witamy wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na płycie rynku Starego Sącza na ceremonii, oficjalnej ceremonii otwarcia 11. turnieju Sokolik Cup. Proszę Państwa, wielka prośba do rodziców, stańcie z tyłu za dziećmi, dobrze? Bardzo
Czas na zdjęcia jeszcze będzie naprawdę. Drodzy Państwo, w kwestiach organizacyjnych bardzo proszę rodziców jeszcze raz, przesuńmy się za dzieci, tak żeby one miały swobodny dostęp do sceny.
W rzadkim gronie, które już Państwu przedstawiałem, brakuje jeszcze drużyn Banika Ostrawy, MTK Budapeszt i w drodze są jeszcze ekipy z Hiszpanii, Celta Vigo, Deportivo La Coruña i FC Porto.
Drodzy Państwo, czekając jeszcze na zaproszonych gości, chciałem tylko przypomnieć, że turniej odbywa się dzięki pomocy sponsorów. Ci sponsorzy są tutaj wywieszeni na banerze. A więc przypomnę, Blachotrapez, Fakro, Api Zakopane, Ekral, Jorik, Cutline, Duolife, Holmount, Puffy.pl, Fortuna, Mercedes, Mercedes-Benz, EcoCarbo, Festmentpol, Quersus, który funduje wspaniałe nagrody dla zwycięzcy turnieju, Erzberg, Fundacja PZU, sponsorem jest również Powiat Nowosądecki, firma Bogdański, Ibis Style, Carbotex i jeszcze wiele, wiele innych firm, które, drodzy Państwo, przyczyniły się do tego, że możemy się w dniu dzisiejszym tutaj na tym pięknym starosądeckim rynku spotkać. Ale tak jak powiedziałem, rozpoczęcie planujemy za jakieś 2-3 minutki, także proszę się uzbroić w cierpliwość. Można, tak jak już wspomniałem wcześniej, przyglądać się pięknej paterze, o którą będą walczyć drużyny w niedzielę. Zabiorą ze sobą naprawdę wyjątkową paterę. Drugiej takiej na świecie nie ma.
Plan imprezy jest taki, to już mamy wszystkie drużyny na rynku, czekamy jeszcze na oficjeli. Później odegramy wszystkie hymny krajów, które uczestniczą w tym turnieju, a będzie to aż 15 hymnów, rekordowa ilość, tyle jeszcze nigdy nie było. Potem każda drużyna zaprezentuje się z własnym okrzykiem tutaj przed sceną i przed wszystkimi swoimi przeciwnikami, z którymi jutro, pojutrze będą walczyć. No i opuszczamy rynek i widzimy się potem wszyscy punkt 8 rano, grupa ABC.
Dotarła właśnie również ekipa MTK Budapeszt. Na razie tylko widzę dwóch chłopców, nie wiem, gdzie jest reszta drużyny. Już wiemy, że kilka minut MTK się spóźni, reszta drużyny jest dwóch przedstawicieli. Chłopcy, wielkie brawa dla ekipy z Budapesztu. Proszę Państwa, przy turnieju pracuje również cała rzesza wolontariuszy. I tutaj wspomnieć muszę obowiązkowo o wolontariuszach ze Starosądeckiego Liceum Ogólnokształcącego, który tutaj naszą ceremonię pomogą nam uświetnić, wynosząc i prezentując flagi każdego kraju, kiedy będziemy grali hymny narodowe wszystkich drużyn. Jeszcze kilka minut dla fotografów, między innymi pan Marcin Pirga, witam serdecznie. Najlepsze zdjęcia zawsze na turnieju Sokolika pan Marcin robi. Wszystkim drużynom. Słuchajcie, muzyczka fajnie gra, można kolankiem ruszyć, można bioderkiem tak samo. A powiedzcie mi, i jednocześnie można też jakieś piosenki wasze klubowe śpiewać. Nie słychać, nie słychać. Tutaj Delta była bardzo głośna. Śląsk jest mocny. Chłopaki, dawajcie tutaj próbę waszej siły.
Oj, świetnie. I słuchajcie, rodzice, tak ma być jutro i pojutrze na boisku, w trakcie trwania całego turnieju. Tutaj też chłopaki ze Słowacji nas zaśpiewają głośno, dobra? I to była Dunajska Streda, wielkie dla was brawa! Sporting coś zaśpiewa?
Dawaj, Janek! Alex, dawaj Sporting!
Obrigado! Dziękujemy bardzo, super! Co jeszcze mamy? Lokomotywa Zagrzeb, chłopaki, coś od was. NK Lokomotywa Zagrzeb, brawo!
Dobrze, Robert, bardzo fajnie się bawicie. Cieszę się bardzo, ale ja myślę, że możemy pomału rozpocząć. Będziemy uciekać przed deszczem, który mam nadzieję, że nas nie dopadnie. Drodzy Państwo, rozpoczynamy. Dobry wieczór wszystkim. Dobry wieczór wszystkim, głośno! Miło mi. Organizatorzy turnieju serdecznie witają wszystkich na pięknym starosądeckim rynku. Drodzy Państwo, spotykamy się na ceremonii otwarcia prezentacji zespołów 11. Międzynarodowego Turnieju Sokolika. Mam nadzieję, że emocji nam nie zabraknie, jestem tego pewny. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że również, że zarówno zawodnicy, kibice, jak i zaproszeni goście przez najbliższe 2 dni będziecie bardzo dobrze bawić się w Starym Sączu i wywieziecie po tych 2 dniach pozytywne wspomnienia z naszego miasta.